Witam was bardzo serdecznie z tej strony Kajkot szesnaście, to jest kolejny film na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z Minecraft Sahara, czyli nowej serii Survival na kanale. Dzisiaj będzie rozbudowa bazy i łowienie. Ciekawe, czy coś dobrego wypadnie. W poprzednim odcinku szukałem wioski, znalazłem wioskę, byłem w piramidzie, a wioska okazała się blisko spawna. Zgniłe mięso, wracaj tam z powrotem, nie potrzebuję go. O, i teraz. Szkoda, że w Minecrafcie nie ma papryki. Byłoby taka smaczna papryka w Minecrafcie wtedy. Może taki nagram paprykowy sen. O, to będzie dobra. Piosenka na pięćset subskrypcji. Paprykowy sen. Tego nigdy wam się nie uda zrobić. pięciuset subskrybentów. Niemożliwy dla was challenge. O. Memo. Wracając do tego, to nie. Nie uda wam się pięciuset wbić subskrybentów. Więc nie będzie piosenki Paprykowy sen. <laughs> Teraz czekać tylko na rybę. O, jest. A jeszcze exp mi ucieka. Jak tam to mięso. Zombiaczek, którego nie chciałem. Ciekawe, czy coś dobrego wypadnie. Czy nie? No nie, trzeba czekać. Raz trzeba czekać, raz nie. O, akurat płynie. O, widzę kałamarnica, ale na razie mi nie są potrzebne. Może... O, już wiem. Zrobię zamek. W tej wiosce będzie zamek, w którym będę mieszkał. Ach. Może niedługo pojawi się kolejny film ze serii Minecraft Sahara. Teraz poszły trzy filmy po sobie, to teraz będzie krótka przerwa, jakiś jeden dzień.
Lilia wodna mi się przyda. Do ozdób, jak będę robił jakiś bajorko, to mi się przyda. Nie. Jeszcze mi się przeklikało, dobra. Jeszcze dwa razy coś podpłynie, jeszcze jeden, jedno zarzucenie wędką i tam już idę bazę se rozbudowywać. I uwaga. No i teraz oczywiście na coś mi będzie chciało wylecieć. Będę siedział pięć lat. Z jednym zerem na końcu. O, płynie. Idealnie ryby. Przydadzą mi się. Tropikalna na teraz, reszta na później. Mało dobra ta tropikalna. O, teraz jest dobrze. O, tutaj transportowałem osadnika. I tego nie naprawiłem. Na razie niech będzie tak, bo nie wiem, gdzie jest ten schodek. Tutaj już jest rozbiórka. Tam stoi mój wielbłąd. A tu już mam rozbiórkę, aby bazę sobie powiększyć. Bo na razie jest bardzo mała. No. Muszę zrobić to wejście i jeszcze noc idzie. Będę musiał tu w przyszłości drzwi żelazne zainstalować. Dobra. Teraz tu będzie szło baza w tą stronę. Jeszcze się rozwalił kilof. <laughs> Żelazo jest, jest. Teraz patyki. O, super. No i zostałem bez drewna. I zostałem bez drewna. Jeszcze nocy nie ma, ale drzewka jeszcze mi nie wyrosły, które posadziłem. O, ale z tego są patyki. Zniknęło. Zepsuło się. Samo z siebie. Samo z siebie się zepsuło. O, a to było naprawione. Samo, samo z siebie było naprawione. To nie tak, że źle zniszczyłem. Nie, nie, nie. Samo się zepsuło.
I żelazny już jest, wiadomo. Dobra. Teraz tu by się to przydało powiększyć. O. No i dobra, jest już tutaj baza się robi, buduje się. O. Półpłytki, po co, po co używać bloków, gdy można użyć półpłytek? Dobrze, że ich trochę jest. Co się tak na mnie patrzy, z, patrzysz z dzisiu? Tylko ci, da, tylko ci dom e, troszkę rozwaliłem. Zdzisiu poszedł spać, więc trzeba iść spać. Trzeba iść już spać. Jest noc, czemu nie mogę iść spać? Zdzisiu może, a ja nie mogę. To pewnie jego wina. Wina z Zdzisia, że nie mogę iść spać. Jest noc. Zdzisiu śpi, a ja nie. Muszę mieć oko na tego złego osadnika. Muszę mieć na niego oko. Już nawet wiem, co może niego podziałać. Hehehehe. No, jednak źle te półpłytki zrobiłem, dobra. Nie było półpłytek. Nie było półpłytek. No właśnie. Na pięćset subskrybentów będzie piosenka Paprykowe Marzenie. Nigdy wam się tyle nie uda wbić, więcej nie będzie. Hehehe. O nie, Zdzisiu zniknął. Będzie trzeba zrobić o tym sprawę de- de- detektywistyczną. Śledztwo. Wyśledzić Zdzisia. Znaleźć Zdzisia. I potem mu powiedzieć kilka słów. Dobra. Piaskowiec. Dobra, dobra, że tego trochę mam jeszcze. Ta ściana już mi nie jest potrzebna.
O. To mi przeszkadza, więc to usunę. I gotowe. Tu będzie sobie okienko. Okno musi być i to takie wielkie szczególnie. Tu będą magazyny. A tu może zrobię parking dla wielbłąda. W przyszłości. No jest dzisiu, no musiałem ci ten dom rozwalić, ale twój albo mój. Proste. Proste jak Biedronka. Dobra, teraz tutaj trzeba dać jakiś... O, aby to jakoś wygl-, aby to jakoś się podtrzymywało po prostu. Tutaj nie mogę tego zniszczyć, bo tam jest ten osadnik. Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, jak go nazwać. Jestem ciekawy, co wymyślicie. Dobra, teraz trzeba tutaj to rozwalić, ten dom. U, to jest fajny kolor łóżka. Konfiskuję. Cieszyłem się, że mam żelazny kilof. Długo on nie pożyje coś. Długo on coś nie pożyje. Dobra, idę, idę, idę. O, jest już tu. Dobra, dwa T. Po co ja w to klikam? Gładki piaskowiec. O, on jest najlepszy. O. I tutaj będzie tak. O, tu będzie kolejne okno. Okien nigdy nie za wiele. Piasku mam pod dostatkiem. Tylko gdyby jeszcze było drewno do przepalania. A to już nieważne. Mniej więcej skrzynek do magazynku. Oświetlić. O. Wymienić łóżko na lepsze, bardziej prestiżowe. I na tym będzie zakończony ten film.